Witam, witam w kolejnym odcinku u mnie na kanale z serii wypieków domowych. Dzisiaj postanowiłam zrobić mafinki babeczki. Tutaj widzicie z boku mam już przygotowane te papilotki. Będą to mianowicie mafinki z dynią. Akurat jeszcze miałam dynię, mam jeszcze jedna mi została i dwie takie mniejsze. Jedną taką małą wzięłam i sobie starłam i poszukałam przepisu i myślę, zrobię mafinki, bo robiłam bułeczki dyniowe, były bardzo dobre, więc dzisiaj zrobię babeczki. Tutaj mam już wbite dwa całe jajka. Do tych jajek dodaję sobie taką szklaneczkę niedużą, czyli niepełną szklankę cukru i do tego cukier wanilinowy, waniliowy. I to wszystko sobie zaraz mikserem po prostu ubiję na puszystą masę. I będziemy działać dalej. Mikser mam już w gotowości i zaraz sobie te jajka z cukrem i z cukrem waniliowym, lub jak nie macie cukru waniliowego, możecie dać kilka kropel aromatu waniliowego. Także może być i wanilia. Zabieram się za ubijanie. Widzimy się za chwilę. I mamy już ubite jajka z cukrem. Zaraz Was przestawię na drugą stronę i działamy dalej. No to kochani, lecimy z dalszym etapem naszego ciasta. Tutaj już mam gotową mąkę. Już Wam mówię, zerkam na ściągaweczkę. Ile tutaj mąki? Dwie szklanki mąki z dwoma łyżeczkami proszku do pieczenia. Mam tutaj. Do tego damy cynamon w postaci łyżeczki cynamonu do tej mąki. Ładnie, fajnie pachnie. Cynamon, taką dobrą, kopiastą łyżeczkę. Ja dam może nawet i półtora. Łyżeczka moja mała. Dobrą, kopiastą łyżeczkę dajemy cynamonu. Do tego dodam sobie kilka kropli, tak z połowę cytrynowego tutaj aromatu. O. Do tego wlewam szklankę oleju.
Daję, mam tutaj starte dwie szklanki dyni na tarce i do tego nasze jajka z cukrem wlewamy ubite i zaraz to wszystko wymieszam i będzie gotowe ciasto na babeczki dyniowe. Potem te babeczki po upieczeniu posypiemy sobie cukrem pudrem. Jeszcze jest sezon na dynię, więc sobie można zrobić ciasto dyniowe. Czekajcie, sobie dokładnie pomieszam. No i tak, teraz, teraz przychodzi pora na napełnienie tutaj tych foremek na babeczki. Jakie wy tam macie, to używajcie. Mogą być też papierowe. W przypadku takich silikonowych foremek, o tutaj mam inne też, stąd nie będę wyciągać, to nawet można na zwykłej blasce sobie piec. A w przypadku takich papierowych to trzeba piec już w takim, w takiej blasce. I co następuje? Teraz będę sobie tutaj nakładała, pewnie na dwa wsady mi tu wyjdzie. Tak mniej więcej, wiecie, do większa połowa, bo to urośnie. Tak gdzieś. Moje ciasto dyniowe. Możecie zostawić w takiej wersji jak jest, albo możecie nawet sobie dać, ja sobie akurat dam tutaj po kawałeczku jeszcze wcisnę jabłka na każdą tutaj babeczkę. Fajnie się zapieką. I tutaj sobie tak wypełniam całość, ile mi wyjdzie, jabłuszko na wierzch i będzie się piekło około dwudziestu minut w dwustu stopniach bez termoobiegu na środkowej półce i zaraz po wyjęciu posypiemy cukrem pudrem. Dobra, to ja działam dalej. I zobaczcie, już wszystkie moje y, muffinki, babeczki zostały przyszykowane do pieczenia. Jedne na zwykłej blasce, drugie na tej blasce, co z wami zaczęłam robić. Kawałeczek jabłka, poszły mi trzy takie małe jabłka tutaj.
Jak mówiłam, silikonowych to można piec nawet tutaj na takiej blaszce. Upiekę pierwszą blaszkę i drugą blaszkę, pierwszą i drugą blaszkę. I potem posypię sobie cukrem pudrem. Widzicie, wyszło dwadzieścia cztery babeczki akurat, bo tutaj wchodzi dwanaście i tutaj mam również dwanaście. Także dosyć sporo z tej porcji. Babeczki dyniowe z jabłkiem. Także czekam, aż piekarnik się nagrzeje. Widzimy się po upieczeniu. I zobaczcie, pierwsze babeczki dyniowe się upiekły. Ja je zaraz posypię cukrem pudrem i wstawiłam drugą blaszkę. Piekły się dwadzieścia minut na środkowej półce bez termoobiegu. Raz ja posypię cukrem pudrem. I po posypaniu cukrem pudrem prezentują się w ten sposób. Ja poczekam, jak przestygną i potem Wam pokażę na jednej, jak wygląda w środku. Oczywiście powyciągam sobie stąd, poustawiam sobie na jakimś talerzyku czy tacce, żeby ładnie wyglądało. Poczekam, aż się tamte upieką, taka sama procedura. Posypię cukrem pudrem i potem już jak przestygną, to wyciągnę i na bieżąco się będzie wyciągało z tych tutaj yy, po prostu foremeczek. Także czekam, aż się następne upieką. Te przestygną, tam pokażę, jak w środku wygląda. I zobaczcie, babeczki, mafinki prezentują się w ten sposób. One już przestygły, chłopcy już próbowali. Ja wezmę spod spodu, bo one są spod spodu zimniejsze. Ściągniemy tutaj tą formeczkę. Zobaczcie, jak ładnie się fajnie wypiekła. Widać to fajnie jabłko. Ja przełamię na pół i Wam zaraz pokażę, jak fajnie w środku wyglądają. Zobaczcie. Babeczki dyniowe z jabłkiem. Już próbuję.
To jest masakra.
Fajne. Cicho, synu. Fajne. Słodkie. Smak cynamonowy. Także myślę, że nie są trudne do zrobienia. Możecie zrobić z jabłkiem, możecie pominąć jabłko. Także widzicie, takie u mnie wypieki, babeczki. Babeczki dyniowo-cynamonowe z jabłkiem. Na szybko. Ja sobie już kończę tą, jak zwykle, żeby do Was z pełnym dziobem nie gadać. Żegnam się, pa!